Kondzio, the Tim Tam Slammer.
Witamy wszystkich. Naszym gościem jest Kondzio. Jesteś silnym i jurnym chłopcem, Kondziu. Czy umiałbyś złamać na pół australijskie ciastko Tim Tam?
Rozdupcem z baniaka na cztery części, pipciu.
Czy masz jeszcze jakieś inne ukryte zalety, Kondziu?
Tak, mam, a owszem.
A co masz, siłaczu?
Mam butelkę Coca-Coli.
Pokażesz nam tę butelkę Coca-Coli?
No dobra, yo man motherfucker.
Maestro, muzyka. Rozdupcyłeś system. Kondek. Jesteś wspaniały.
Jestem zajebisty. Rozdupcyłem system, rozdupcyłem system, rozdupcyłem system. Z baniaka. Z baniaka. Z baniaka.
To jeszcze pamiątkowe zdjęcie.
Tylko się nie zesraj, ty tam w białym futrze, ze śmieszną gębą.
Uwaga, uwaga. Uśmiechy na mordy.
Ja pierdolę. Ale jebie.
Ależ co tak jebie, ależ co tak jebie, ależ co tak jebie. Widzę kał na glebie, kał na glebie, kał na glebie. Ojej, ojej, ojej. Sprzątania moja. Kolej, kolej, kolej. Kolej. Pytanie, mamy w ramach ciekawostki, ciekawostki, ciekawostki. Czy używasz do rosoła kostki, do rosoła kostki, do rosoła kostki? No dobrze, to drugie pytanie. Dlaczego zakładasz na głowę, niech policzę, raz, dwa, trzy. Trzy za małe czapki.
T, cipcia. To czapki X, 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 L. Ja po prostu mam ogromny łeb. Po prostu mam ogromny łeb. Po prostu mam ogromny łeb. Ogromny łeb. Ogromny łeb. Ogromny łeb.